Cześć, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Pomyślałam, że podzielę się z Wami rzeczami, bez których nie wyobrażam sobie wakacyjnego wyjazdu. Ja jestem osobą, która hmm, ma love-hate relationship z pakowaniem się, ponieważ to, że się pakuję, oznacza, że wyjeżdżam, a lubię wyjeżdżać. Ale jeszcze fajniej jest, kiedy lubimy wracać do własnego domu. Mam nadzieję, że Wy tak macie, bo ja na pewno, więc w tym momencie gorsze jest rozpakowywanie się, pranie tego wszystkiego, segregowanie, suszenie, et cetera, et cetera, et cetera. Praktycznie za każdym razem zdarza mi się czegoś zapomnieć, wziąć ze sobą, co jest ważne. Na przykład szczoteczka do zębów, ale to można kupić. Klapki to też można właściwie w okresie wakacyjnym wszędzie kupić. Gorzej, jeżeli zapomnę wziąć mojej ulubionej koszuli w paski. Wtedy naprawdę czuję się nie najlepiej. Ale też zdarzały się takie wyjazdy, gdzie w dwóch rzeczach chodziłam cały czas naprzemiennie i po prostu prałam je w ręku co drugi czy co trzeci dzień. W ogóle to bardzo Wam serdecznie dziękuję za odbiór ostatniego filmu, którym był haul lumpeksowy, który nagrywałyśmy wspólnie z Lulu. Jest po prostu pod nim mnóstwo, mnóstwo komentarzy, są one bardzo miłe, także serdeczne dzięki. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to koniecznie zapraszam do subskrybowania. To naprawdę wiele dla nas znaczy i obserwowanie tego, jak liczba tych subskrybentów wzrasta, jest bardzo miłe i motywujące. Także z góry serdecznie dziękuję. Po prostu czuję się jak w kościele. Dla osób, które przyozdobiły ołtarz kwiatami, serdeczne Bóg zapłać. To nie jest waluta, w której chciałabym pracować. Także zapraszam również do naszego sklepu Sen Vintage, w którym znajdziecie przepiękne dodatki do domu, stare, z duszą. Będzie nam bardzo miło, jeżeli wesprzecie nas, robiąc u nas zakupy. Także wpadajcie. A ja przechodzę do dzisiejszego filmu. Tematem dzisiejszego filmu będą rzeczy, które zawsze zabieram ze sobą na wyjazd i będą to rzeczy i z lumpeksu, i nie z lumpeksu. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Pierwszą rzeczą, bez której ja totalnie nie wyobrażam sobie wakacji, i to nieważne, czy jadę w góry, nad morze, czy na Mazury, jest bluzka w paski. Ja takich bluzek w paski mam kilka, z długim rękawem, więcej z krótkim rękawem, mam też paski różnokolorowe, ale to jest chyba moja ulubiona, ona jest mega twarzowa i to jest taki wzór, który zawsze pięknie wygląda, czy do jeansów, czy do czarnych shortów, czy po prostu założyć na kostium, żeby nie spalić sobie pleców za bardzo. Paski są mega, fantastycznie pasuje do nich złota biżuteria, srebrna biżuteria, sztuczna biżuteria, także To jest coś, co ja Wam polecam i autentycznie to jest zawsze w mojej walizce wyjazdowej. Ta koszulka jest oczywiście z lumpeksu, w stu procentach z bawełny, jest super przyjemna i naprawdę świetnie można wystylizować ją i takimi paskami się po prostu bawić. Nie trzeba być w Paryżu. Można, ale nie trzeba. Osoby, które oglądają nas już od dawna, na pewno wiedzą, że kolejną rzeczą, bez której ja bym się obyć nie potrafiła, jest koszula w paski. To jest moja ulubiona w biało-błękitne prążki. To jest akurat męska, ale mi to całkowicie nie przeszkadza. Ja ubieram się na działach i męskich, i damskich. Na dziecięcych nie, no bo po prostu nie zmieściłabym całej żabelki w jakichś dziecięcych leginsach, też zresztą nie mam takich aspiracji. No i to też jest coś, w czym i dziewczyny, i chłopcy wyglądają super, jest to bardzo stylowe i myślę, że w każdej dekadzie powinno być miejsce na tego typu ciuch, no bo to jest po prostu ponadczasowe. Też pasuje do wszystkiego, więc mogę powtórzyć. Dżinsy, czarne shorty, tak zarzucić sobie nawet do jakiejś spódniczki mini albo do bikerów. Bardzo serdecznie polecam. Ponadto to jest taka rzecz, która będzie pasowała do każdego typu urody. Czy jesteście brunetkami, szatynkami, rudzielcami czy blondynkami, to naprawdę super wygląda. No i też to jest rzecz łatwo dostępna w lumpeksie. Gdziekolwiek nie wejdziecie, to te koszule w prążki po prostu są. I są super. Też mam ich dużo. Kolejna rzecz to jest sweterek. I to nieważne, czy to są wakacje w Polsce, czy to są wakacje za granicą, to zawsze dobrze jest mieć sweterek, najlepiej z naturalnych materiałów. Ja mam akurat taki wełniany i on jest ręcznie robiony, jest z lumpeksu i on już się pojawił w dwóch nawet filmach. W pierwszym, jak mierzyłam na żywo rzeczy, które znajdowałyśmy w lumpie retro i w haulu lumpeksowym. I on jest w poziomki lub w truskawki. Możecie mnie oczywiście poprawić, ale myślę, że w poziomki i on jest na pewno robiony ręcznie. No i jest biały. Ja uwielbiam białe rzeczy, a na wakacje to już w ogóle super pasują i podkreślają kolor opalenizny, a zawsze wieczorem przy ognisku czy przy grillu fajnie jest się czymś tak opatulić. Dajcie koniecznie znać, czy Wy jesteście takim typem, który na wakacjach chodzi tylko w shortach i bluzce bez rękawów, czy też narzucacie na siebie cieplejsze rzeczy, bo wiem, że są osoby, dla których jak już wybije czerwiec, to choćby było minus dziesięć, wiatry, śniegi, burze, deszcze, to i tak będą uparcie siedzieć w tych krótkich spodenkach i bluzkach bez rękawów, chociaż będą marznąć, ale wakacje są, więc trzeba ubierać się cienko. Ja lubię zawsze mieć ze sobą coś cieplejszego. Fajnie to wygląda, jak nawet na sukienkę się narzuci, czy do spodni, takich dłuższych, żeby komary za bardzo nie podziobały. Dajcie znać, jakie macie sposoby na komary, bo nie ukrywam, że to nie są moje ulubione zwierzątka i hodowli komarów raczej nie będę zakładać. Nie wiem, bo słyszałam, że dla niektórych działa smarowanie się olejkiem herbacianym, na innych działa smarowanie się olejkiem jakimś pomarańczowym czy cytrynowym, że to jest taki naturalny sposób na to, żeby te komary odstraszać. Julia mi mówi, że one nie lubią witaminy B, więc można albo ją zażywać, albo po prostu łoić energetyki od rana do nocy, co oczywiście nie jest zbyt zdrowe. A z wódką to już w ogóle, no ale jakie smaczne. Więc biały sweterek jest super, też jakiś rozpinany byłby fajny. Ale ja akurat rozpinanych sweterków za dużo nie posiadam. Chyba. A jeśli jesteśmy w temacie takich cieplejszych rzeczy, to kolejna rzecz, bez której nie wyobrażam sobie takiego nawet weekendowego wypadu, to jest jeansowa katana. To jest taka vintage'owa katana bardzo znanej firmy Le Shark. Taki prawdziwy, gruby, mięsisty jeans w klasycznym niebieskim kolorze. Ona jest plus size'owa, oversize'owa, jest bardzo duża, ale mi się świetnie sprawdza, ponieważ pasuje mi i do sukienek, i do dresów, i do jakichś spódniczek czy shortów. A oprócz tego, że faktycznie chroni fajnie i powoduje, że jest cieplej, to komary nie mogą się przez tę grubość przebić i nawet gzy też nie potrafią. I uwielbiam w katanach jeansowych to, że oprócz tej małej kieszonki z tej strony zawsze jest taka wielka, głęboka kieszeń z tej strony. No i tutaj zmieści się na pewno telefon, zmieszczą się jakieś karty, dokumenty. Tu się zmieści nawet wagon szlugów, jak ktoś pali. Zmieści się też flaszka, bo ta kieszeń jest dosyć głęboka, także jest to naprawdę super rzecz i uważam, że każdy powinien ją mieć. To jak było w tej piosence, czekajcie. Konik. Z drzewa koń na biegunach. Przyjmijcie wiosnę, uśmiech radosny, każdy powinien go mieć. Dokładnie tak samo jak każdy, kto ogląda nasze filmy, powinien subskrybować kanał Lost Angeles Warsaw, ponieważ jest to, słuchajcie, rzecz darmowa, bardzo prosta. Ja Wam powiem, że w dzisiejszych czasach Szczęśliwie można bardzo wiele rzeczy załatwić przez internet, można się umówić na wizytę, można się umówić na operację, można się umówić, kurczę, na spotkanie przez internet, można wszystko przez internet zamówić i takie rzeczy jak zakładanie konta na przykład na Gmailu albo Instagramie to jest rzecz super prosta i ja nawet w zeszłym tygodniu mojej mamie zakładałam konto na Instagramie, ponieważ chciała obserwować na bieżąco, co ciekawego wrzucamy do sklepu i zajęło mi czterdzieści sekund. Cała akcja zajęła mi czterdzieści sekund i Was też do tego gorąco namawiam. Kolejna rzecz, bez której ja sobie wakacji nie wyobrażam i w ogóle lata, wyjazdu i chodzenia, to jest taka rzecz, która jest modna już trzeci sezon i to są bajkery, czyli takie krótkie leginsiki do połowy uda z trochę wyższym stanem na gumce. To jest takie wygodne i to jest takie stylowe. Można do tego założyć koszulę i marynarkę i to będzie naprawdę wyglądało bardzo tak modowo. Można do tego założyć bluzę i wyższe buty. To pasuje totalnie do wszystkiego. Myślę, że to są takie, wiecie, Lewisy pięćset jeden dwa tysiące dwudziestego roku. Rozumiecie, o co mi chodzi. Dajcie znać, dziewczyny, czy chodzicie w bikerach. Wiecie, że ja posiadam kilka par i nawet te żółte, które zostały wyśmiane w kilku filmach, a wyglądam w nich jak kanarek. Czy w nich jestem lekka jak kanarek? Nie wiem, ale to jest super wygodna sprawa i jeżeli jeszcze nie macie takiej rzeczy, to bardzo Wam serdecznie polecam. Kolejna świetna rzecz to taka bardziej elegancka koszula, bardziej romantyczna bym powiedziała. Ja tutaj Wam pokażę akurat taką w kwiaty, z pięknymi rękawami, ze ściągaczami, one są takie szersze. No i ten wzór łączkowy zachwycił mnie, w jednym z vlogów ją przymierzałam i naprawdę nie mogłam jej sobie odmówić. No przepiękne są te kwiatuszki, takie eteryczne i jednocześnie letnie, soczyste. Na pewno cudnie to będzie wyglądało do krótkich spodenek albo właśnie w takiej bardziej grunge'owej wersji do jeansów, jakichś takich vintage'owych. I myślę, że właśnie fajnie jest tak e, ładnie się ubrać na kolację, wybierając się gdzieś do jakiejś restauracji albo nawet na obiad. Ja uważam, że nawet jak jesteśmy w miejscowości turystycznej i po plaży czy nad wodą poruszamy się w kostiumach kąpielowych, to do restauracji po prostu wypada coś na siebie narzucić, czy jakiś szlafroczek, czy właśnie jakąś koszulę, sukienkę. To myślę, że to jest po prostu kulturalne i, i miłe. Hashtag ubierajmy się do knajp. Jeżeli mieszkacie w jakichś miejscowościach, które są kurortami lub gdzie przebywa wielu turystów latem, to dajcie znać, co o tym myślicie, bo ja jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda właśnie z perspektywy mieszkańca. Kolejna rzecz, bez której nie wyobrażam sobie wyjazdu, to jest jasna sukienka.
Zwiewna, z naturalnego materiału. To jest akurat bawełna i ta sukienka nie jest z lumpeksu, tylko jest z H and M-u. Ja mówię na tę sukienkę kaflowa, ponieważ kojarzy mi się z takimi holenderskimi kaflami albo tymi kaflami, które są przy schodach kręconych w Zamku Królewskim w Warszawie. No to są takie przedstawienia troszeczkę dżungli, troszeczkę murków, troszeczkę parkaników. No bardzo mi się podoba i mamy z Julią dokładnie takie same sukienki, więc jak to mówi moja mama, wyglądamy jak siostry sisters, ale to jest tak wygodne, z krótkim rękawem, ona jest do połowy łydki, bardzo ładnie się wygląda w tym kroju. No i już po całym dniu na plaży, jak idzie się na wieczorny spacer nad wodą czy gdzieś na deptak, to naprawdę przyjemnie, jak ten materiał tak przewiewa przez ciało i bardzo miło się w czymś takim chociażby spaceruje. Kolejna rzecz to jest, słuchajcie, rzecz, którą ja prasowałam przy tej temperaturze, żeby Wam pokazać, także mm, niesforny wieszaku, zaprzestań swych praktyk. Także proszę o docenienie i to jest taka... Co to jest za kolor? Czy to jest kolor łososiowy? Czy to jest kolor morelowy? Czy to jest kolor ceglasty? Hmm. Bo najbliżej mu do ceglastego i to jest taka wielka suknia. Lej, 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 lej. To jest taka suknia, którą można mieć ze sobą na plaży. Ona zajmuje bardzo mało y, miejsca. Niestety nie jest to gniotca, nie łamiąca, bo jak wyjęłam ją z szafy, gdzie leżała złożona przez kilka długich miesięcy, to wyglądała jak psu z gardła i nawet na mnie to było za wiele, chociaż mi nie przeszkadza w ogóle to, że ciuchy są pogniecione. Ale uczę się tego, żeby jednak je prasować, żeby to tak schludniej wyglądało. Ona ma wiązane troczki, w sensie to są ramionczka. Jest taka półprzezroczysta, bardzo przewiewna, szyta z koła, także jest naprawdę obszerna, ale myślę, że będzie mega przyjemna, żeby ją wrzucić właśnie na kostium i udać się po gofry albo po lody. To jest też taki kolor, który będzie bardzo ładnie wyglądał z opalenizną. Mam nadzieję, że będzie mi pasował do piegów. Kolejna rzecz to jest bluza. Ja Wam pokażę taką basicową, bajową, czarną bluzę, ogromną, ponieważ ja lubię takie duże bluzy. Ona jest z lumpeksu, właśnie teraz się do mnie przytula i myślę, że też świetnie się sprawdzi, żeby wieczorem pójść na przykład na spacer do lasu, jeżeli ktoś się nie boi dzików.
Dzików lub innej leśnej zwierzyny. No tak, no to jest taki basic, bez którego ja sobie nie wyobrażam wyjazdu. I to nigdy nie wiadomo, prawda, czy nie zacznie nagle wiać. Albo temperatura nie spadnie o dziesięć stopni. Szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy doświadczamy tak naprawdę dla naszego klimatu skrajnych zjawisk pogodowych. Kolejna rzecz to jest coś, o co ja apeluję, abyście o tym pamiętali. Nawet jak nie wyjeżdżacie, nawet jak poruszacie się po miejscach, w których żyjecie, to jest nakrycie głowy. Ja tutaj mam akurat taki słomkowy, granatowy kapelusz, ale to jest bardzo ważne, żeby głowy nie przegrzewać, no bo po prostu słyszałam, że od tego można przestać być inteligentnym, jeżeli ktoś jest, a jeżeli ktoś nie jest, to i tak jest mu wszystko jedno. No ale tak na poważnie to jest bardzo stylowy dodatek i warto zainwestować i wybrać sobie taki kapelusz, który będzie pasował do wielu stylizacji, czyli myślę, że taki klasyczny beżowy słomkowy na przykład z tą czarną przepaską jest takim modelem, który pasuje do wszystkiego. Ja tutaj mam oczywiście, patrzcie, ręcznie robiony brytyjski, on jest z lumpa i fajnie wygląda na plaży, bardzo stylowo i też fajnie wygląda na ulicy. Ale jeżeli nie lubicie tego typu nakrycie głowy, to możecie też nosić czapki z daszkiem, możecie nosić chusty. Kolejną ważną rzeczą jest to, żeby nie zapominać o kremach z filtrem, ponieważ nawet jak nie leżycie plackiem na mm, słońcu, no to, to słońce cały czas operuje, a ważne jest to, żeby dbać i chronić skórę. I ja już właściwie od miesiąca codziennie rano przed wyjściem z domu e, smaruję sobie buzię S P F-em trzydziestką, co jest dla mnie bardzo ciężkie, bo ja zawsze byłam tą osobą, która nie używa żadnych filtrów, dopóki nie zrozumiałam, że używając też się opalam, tylko chronię skórę, robię to w sposób bezpieczny, no i trzeba się też nawilżać po tym opalaniu, ponieważ to jest wysuszające. Pamiętajcie o nakryciach głowy. Kolejna przydatna rzecz to jest nerka. Ja nie przepadam za noszeniem ze sobą dużych toreb, dużych plecaków i tak naprawdę niewiele rzeczy jest mi potrzebnych, więc wrzucam tutaj po prostu telefon, klucze, dokumenty, no i pieniądze, bo nie wszędzie można płacić kartą. Ja apeluję, żeby wszędzie można było płacić kartą albo jakimiś szybkimi przelewami, bo jest to o wiele wygodniejsze niż babranie się z gotówką. Teraz jest ogromny wybór nerek, ponieważ jest to bardzo modna rzecz i bardzo modny dodatek do stylizacji, więc polecam zainwestować w coś takiego i nawet w lumpeksach też można trafić. Większość tych rzeczy, które ja Wam pokazywałam, było właśnie z lumpeksu. Jeszcze dwie rzeczy, które moim zdaniem są niezbędne na wyjeździe, szczególnie takim wakacyjnym, są to okulary przeciwsłoneczne oraz Klapki. Tym jakże ważnym akcentem pozwolę sobie zbliżać się do końca tego vloga. Dajcie znać, czy taki film był dla Was przydatny, czy Wasza lista must have ze sobą po prostu na wyjeździe jest podobna. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was do odwiedzenia naszego sklepu na Instagramie sen vintage. Zapraszam do komentowania, jeżeli coś Wam się podoba, serduszkowania, bo będzie nam bardzo miło, jeżeli w ten sposób docenicie naszą pracę. Ja Wam życzę wspaniałego wieczoru. Kocham Was wszystkich oczywiście bardzo, bardzo serdecznie. Lovesy, papsy, bye!